Dzień dobry. Dziś w audycji Antysystem odpowiadamy na pytanie, proszę pana, a co się panu w gębę stało? Obił panu ktoś ryj, panie Wojtku kochany? Oraz opowiemy o Radku Sikorskim, któremu nikt ryja nie obił, i o konferencji w Monachium.
Monachium 2026. Bardzo ostry atak na Trumpa dokonany przez Gavina Newsoma. Za sprawą Trumpa Stany Zjednoczone stały się głównym ośrodkiem destabilizacji światowej, ale jest światełko w tunelu, jest nadzieja. Czas Trumpa dobiega końca, wszystko wróci do normy, kiedy sprawy wezmą w swoje stery właściwi ludzie. Takie mniej więcej było to przemówienie.
Destabilizujące działania Trumpa prowadziły jednakowoż w dobrą stronę. No tak jak lekarstwo.
Więc proszę Państwa, ja zachowuję poważną minę, ale to jest cytat. Radosław Sikorski w Monachium powiedział, że są dwie koncepcje wolności. Jedna amerykańska, druga europejska. W związku z tym nie ma miejsca dla faszyzmu, dla tych, którzy demokrację podważają. To jest rzekomo według Radosława Sikorskiego europejska koncepcja wolności. Ona jest kompletnie sprzeczna z amerykańską.
Każdy zamordysta tak mówi, który chce wprowadzić cenzurę.
Tak, dokładnie, w 100%.
Vance to bardzo ładnie wyraził rok temu, gdyż mówił prostym językiem i na takim pograniczu obelgi.
Monachium też właśnie. Tak, i tak trzeba im mówić.
Głupio robicie ze sobą, ze swoją gospodarką.
I tak im trzeba mówić, bo oni są głupi.
I takim trzeba mówić.
Po prostu są bezdennie głupi.
To prawda.